O. Dobra, kto tam pierwszy? Bardzo ładna ryba.
Nie widzę chorągiewki na drugiej łódce. Piękny. Ej, pomalutku, pomalutku. Okej. Pięknie. W pięknej kondycji puszczony. O.
Większy od nich?
Nie.
Obydwa mieli większe? Tak. Nie. Łyknął.
Tamto jest ten. Yy...
Chciałem ręcznik, masz daj sobie ręce wcześniej. Przygotowani.
No fajnie, fajnie. U nas na razie jest najwięcej ryb. Miasto jest jałowe, na przesmyku pad jeden. Coś tam, a tutaj jest najwięcej na razie ryb. Kto znowu ma?
Nie wiem, pana socjalny.
Chcesz z tym szczupakiem zdjęcie? Bo jak ja już go wezmę, to już nie zrobisz zdjęcia.
Do trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ja już zrobiłem zdjęcie,
Tak?
Dobra.
a chyba, że wy chcecie wy do czegoś tam.
Chcesz, żeby zba...
Dobra, dawaj dla pana sędzi.
Do siatki, do siatki.
Ale mi się podoba. I cięcie, i cięcie. Moment.
Prezes! Ja nie wiem, czy...
czterdzieści pięć i pięć.
I pięć. Nie, już teraz nie. Nie.
Małe?
Stykuś.
Siadło trochę, co?
Wszystko już siadło.
No.
Uciekają stąd, nie?
O, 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 o. Chodź tu. Przejdzie, przejdzie.
Nie tak, brań, już brań nie ma, już wiesz. Stoimy na środku jeziora i flautujemy. No i gdzie te do zobaczenia? Przecież się widzimy. A dajcie, przyciągnijcie. W tych bankówkach trzeba stać, bo może któryś zagada, bo tu już nie ma się pływać już teraz.
czterdzieści pięć i trzy.
Chcę zobaczyć, jak ta bajka.
Ile?
Czekaj.
pięćdziesiąt sześć i pół.
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt sześć i sześć.
To czekaj, to możesz sfilmować. Na pewno są większe.
Do czegoś czapeczka zobowiązuje.
Co? dziewięćdziesiąt sześć.
<laughs> Gratuluję.
Yy, chyba z Grudziądza.
dziewięćdziesiąt sześć?
Nie bój się.
pięćdziesiąt cztery i?
pięćdziesiąt cztery i trzy. No, dostał po kaczym dziobie.
Mówiłem, Piotrek, cierpliwie pomału. Tak To są ostatnie podrygi, ich tu już nie będzie dwudziestego.
Poproszę kartę.
Proszę panie sędzio.
Dziękuję. O, brakuje podpisu zawodnika. Karta niepodpisana, niezdana.
Jest.
Proszę podpisać.
Jest podpis. A gdzie jest drugie, yy, drugiego zawodnika?
Sędziego z tyłu wpisywaliśmy i zawodnika. Tutaj proszę podpis zawodnika z tej strony.
To jest, ale to jest tego zawodnika, czyli ja swój mąż tam, tak?
Proszę.
Jest. Podpis sędziego bez zawodnika.
Jest.
Koledzy, chcielibyśmy zakończyć. Impreza przebiegała w rywalizacji czystej, sportowej. Nikt do nikogo nie miał pretensji i mieć nie powinien. Chciałbym kolegom e, powiedzieć o jednej sytuacji, która miała dzisiaj miejsce, może nie wszyscy wiedzą. Mamy jednego dobrego pływaka. W związku z tym, że wykąpał się na początku prawie zawodów i wytrzymał do samego końca. Może być tu jakieś chociaż brawa dla niego. Za Jana Tyndyraka, prezesa klubu Okoń, który jest współorganizatorem i trenera naszej kadry spinningistów okręgu olsztyńskiego Piotra Biernatowskiego. I zaczniemy od, od tych najważniejszych rzeczy, to znaczy przeczytania wyników. Pierwsze miejsce zajął kolega Ścibisz Mirosław, razem punktów trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt. I była drugie miejsce Miłkowski Roman, trzy tysiące sto punktów i największa, najdłuższa ryba zawodów dziewięćdziesiąt sześć i pół centymetra. Oczywiście szczupak. Trzecie miejsce Samsel Wojciech, dwa tysiące osiemset punktów. Czwarte miejsce Żerkowski Paweł, dwa tysiące osiemset. Piąte miejsce kolega taki, nie wiem kto skąd on jest, Żejmo Maciej, dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt. I szóste miejsce Pieloch Andrzej, dwa tysiące pięćset punktów. Zapraszamy do Pielocha Andrzeja. Jest? Prosiłbym o wręczenie za pierwsze miejsce kolegę Jana Tyndyraka dla zwycięzcy tych zawodów.
Sorry that I have to yell. You got a phone call straight from hell.